Najlepszą odpowiedzią jest zawsze miłość. Miłość bezwarunkowa. To znane powiedzenie jest bardzo często mylnie rozumiane, podobnie jak zasada lustra, z którą wiele osób ma problem i której wiele osób nie chce przyjąć tylko dlatego, że nie wie do końca, na czym polega. Spróbuję tutaj pokazać te wszystkie najważniejsze elementy tej zasady. Wyobraźmy sobie, że dzieje się coś trudnego, że pojawia się jakaś skomplikowana sytuacja. Odpowiedź w postaci miłości nie oznacza, że my mamy rzucać się na szyję na przykład komuś, kto nas skrzywdził, albo komuś, kto nas okradł. My w ogóle nie mamy się nikomu rzucać na szyję. Odpowiedzią jest zawsze miłość. To bardzo cenna wskazówka, że pierwsze, co należy zrobić, to otoczyć miłością siebie. W trudnej sytuacji, kiedy znajdziemy się na życiowym zakręcie albo kiedy wydarzy się coś dramatycznego, czy bezpośrednio dotykającego nas, czy w naszej okolicy, czy w naszym kraju, to pierwsze, co się pojawia, trudne emocje. Emocje, które jeśli pójdą w niewłaściwym kierunku, obniżą nam bardzo energię i wywołają w nas to, czego byśmy naprawdę nie chcieli. Dlatego właśnie należy otoczyć siebie miłością. Należy z miłością przytulić samego siebie, podnieść sobie energię, zadbać o siebie. To jest dla nas najważniejsze, ponieważ my jesteśmy tutaj na ziemi po to, żeby się rozwijać. I to my odpowiadamy za siebie i za swoje reakcje. Oczywiście wszyscy mamy prawo do rozmaitych emocji i one są jak najbardziej ludzkie. Natomiast mamy też prawo pomagać sobie. Nie możemy bez końca tkwić właśnie w złości, żalu czy rozpaczy, nawet w żałobie nie możemy też tkwić bez końca. Przychodzi taki dzień, w którym musimy po prostu pogodzić się z tym, co zaistniało i pójść dalej. Robimy to wszyscy. Każdy z nas, każdy bez wyjątku stracił w życiu kogoś i każdy z nas wie, czym jest żałoba. I każdy z nas również doskonale rozumie, że zachowując w sercu ciepłą pamięć o tym, kto odszedł, idziemy dalej. Ale nie o tym dzisiaj, nie o żałobie. Chciałabym dzisiaj powiedzieć właśnie o miłości, która zawsze jest najlepsza na każdy moment.
I tu pojawia się bardzo często taki argument, no dobrze, ktoś mnie na przykład okradł, albo mnie zaatakował, albo mnie zranił i co, ja mam mu wysyłać miłość? Nie, absolutnie nie. Być może są różne ścieżki postępowania, być może różni nauczyciele różnie was nauczają, natomiast moim zdaniem, podkreślam, moim zdaniem, nie powinniśmy wysyłać miłości ludziom, którzy w jakiś sposób działają niewłaściwie. To jest trochę jak karmienie trola. Tego się nie robi. Powtórzę raz jeszcze. Wysyłamy miłość sobie, jeśli to my jesteśmy skrzywdzeni, jeśli to my cierpimy i przeżywamy. Wysyłamy miłość też tym ludziom, którzy ucierpieli wskutek jakiegoś wydarzenia, a więc wszystkim tym, którzy tej miłości teraz najbardziej potrzebują. Bo ta miłość uzdrawia, bo ta miłość pomaga wrócić do harmonii. To ogromnie ważne. To ważne, żeby wreszcie do tej harmonii dotrzeć, żeby z powrotem poczuć się dobrze. Nieważne, kiedy to nastąpi. Ważne, żeby nastąpiło. I bez miłości jest to ogromnie trudne. Jeśli chodzi o ludzi, którzy postępują niewłaściwie, którzy no właśnie w jakiś sposób nas atakują, tak, czy okradają, czy oszukują, nie wysyłamy im miłości. My takim ludziom oczywiście wybaczamy, możemy ich rozumieć, ale jak wiele razy mówiłam przy omawianiu tematu wybaczania, wybaczenie nie oznacza, że my głaszczemy takiego człowieka po głowie i mówimy, dobrze, to teraz sobie możesz iść. Jeśli to jest sprawa lekkiej wagi, oczywiście tak, ale jeśli jest to czy kradzież, czy napaść, czy jakiś bandycki rozbój, absolutnie od tego mamy odpowiednie służby, od tego jest sprawiedliwość. To jest zupełnie osobny temat. Natomiast chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Przede wszystkim na to, żeby rzeczywiście spróbować wybaczyć takiej osobie. Pamiętajmy, że to, co nas porusza emocjonalnie, to nie człowiek, tylko jego czyn. Powtórzę raz jeszcze. Nie człowiek, tylko jego czyn. Osoba, która na przykład was okradła, gdyby szła koło was ulicą i nuciła piosenkę, nie denerwowałaby was, ani by was nie wpędzała w żadne negatywne emocje, a przecież to ta sama osoba. Emocje się pojawiły dlatego, że ta osoba wykonała jakiś gest, zrobiła jakiś podły czyn albo powiedziała jakieś podłe słowa. Dlatego pojawiły się wasze emocje. A zatem pamiętajmy, żeby zwrócić uwagę na to, co ten człowiek próbuje wam pokazać. Ponieważ jeśli wydarza się coś dramatycznego, to jest w tym informacja dla wszystkich, których to porusza. Nie powiem wam co, dlatego że dla każdej osoby może to być inna informacja. Każdy ma swoją lekcję do odrobienia. Dlatego warto zadać sobie pytanie, co mnie tu porusza, co mnie tutaj gniewa, na co nie daję swojego przyzwolenia. Lekcje są rozmaite i pamiętajcie, podobnie jak w zasadzie lustra, jeśli ktoś czyni zło, a w was jest złość na to, to tak naprawdę nie chodzi o to, że wy jesteście źli, tylko właśnie nie dajecie na to zgody. W ten sposób określacie siebie, to kim w istocie jesteście. A zatem wszystkie emocje są prawidłowe i to, że one się pojawiają, jest okej. Natomiast pamiętajmy, że emocja jest drogowskazem, jest informacją. Kiedy zostanie odczytana, kiedy zostanie zinterpretowana, kiedy zostanie zrozumiana, powinna zostać uzdrowiona, powinna zostać uwolniona. Nie jesteśmy tutaj na ziemi po to, żeby w nieskończoność cierpieć. I wtedy właśnie jest miejsce na miłość, żeby uzdrawiać siebie, żeby ogarniać miłością przede wszystkim siebie. Pamiętajmy, że zła nie zwycięży się złem. Być może trzeba szukać innych sposobów. Z całą pewnością nie rzucamy w nikogo serduszkami. Nie, nie. Odpowiedź w formie miłości nie oznacza, że rzucamy serduszkami w ludzi, którzy nas krzywdzą. Nie. Czasem trzeba podjąć bardziej zdecydowane kroki. Powtórzę raz jeszcze. Odpowiedź w formie miłości oznacza, że my mamy dać dużo miłości sobie, po to, żeby podnieść sobie maksymalnie energię, ponieważ w wysokich energiach podejmiemy najlepsze decyzje, jak rozwiązać dany problem.